Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, ze mną jest dkrawiec Podłoga.
Siema, witam wszystkich.
No i dzisiaj robimy taką jedną małą zmianę, bo ostatnio robiliśmy jedna broń challenge, ale mogliśmy używać wszystkich innych slotów, na przykład na leczenie czy tym podobne. Teraz robimy po prostu jeden slot challenge, czyli możemy używać po prostu, no, jak jest powiedziane, jednego slotu. Więc, no, będzie bardzo trudno, no i co?
Tak, tak będzie.
Ta. Widzimy się już w grze, oczywiście naszym celem jest dotrwać do top 5, więc co, widzimy się w grze. Pa, pa, do zobaczenia w sumie.
Tak.
Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy w naszym pierwszym meczu, ale trzeciej próbie.
<laughs>
No, bo raz nam nie wyszło, bo tu jest taki fajny skarbiec, tylko że niestety nie daliśmy rady z nim. Drugi raz ja zdechłem na początku i mnie szlag trafił, po prostu wyłączyłem grę. Wyłączyłem grę, do lobby wyszedłem. Zirytowany.
No cóż. No nie no.
Ja sobie wylądowałem na stacji, gdzie planowo mieliśmy na początku lądować. Tamten, widzę, poszedł dalej.
Leży.
Dasz sobie radę z walką. Bo jak nie ty, to kto?
Tak, tak było, nie zmyślam.
Dobra.
Leży. Nie mam amunicji.
Przeżyjesz. O, a mi wypadł drugi klucz z rzędu. I jestem przy skrzyni z kluczami. Przy skrzyni.
Ja nie mam amunicji.
I na niego wsiadłem. Masz to na nagraniu. Zeskoczyłem z góry, motor się prawie utopił, a ja jednak powiedziałem mu, nie ma takiego uja. I wiesz, stoję se.
No, co ty robisz? Co ty mnie zrzucasz?
Kiń.
No, co ty robisz?
<laughs> Moje miejsce.
Ale ty jesteś skamer.
Byłem tu pierwszy, nie masz na to dowodów, że mnie tu nie było.
A. Masz, bo ty to nagrywasz.
Wytnie się później. Zanim ci wyślę plik, to przytnę nagranie. W tym punkcie. Z góry mogłeś strzelać, wygodniej by ci było.
No zabili mi bota. Już ich nie lubię.
Zabiłem jednego. O, super, snajperzy!
Jezus! Kolejni, uciekaj.
Tu są snajperzy na podejściu.
Na tych tutaj, chodź.
Uwaga, pod drzewem! Przy nas, przy nas, przy nas! O cholera, ze snajpy dostaję z kilometra. Wiesz co, ja się ewakuuję. Leżę. Plecy masz.
Cicho.
Uwaga, strzela. Za góry.
Co ty, oni mi teraz nie dadzą, oni mi teraz nie dadzą cię uleczyć.
Wypuść mnie jakby co, to ja będę pomalutku szedł. Ej, masz matsy.
Dobra, idź. Dzięki.
Ej, plecy, plecy, kolejny. Kroki słyszałem z tej strony. Mówiłem. Dwóch. Idę w dół na drugą stronę.
Ja. Leży.
Szybko, chodź, ja jestem tutaj w dole rzeki. 17, 15, 13.
Idę. Idę.
Po dwa biję tak w ogóle, coraz mniej czas. A nie, zawsze tak było, dobra. 7.
Leczę.
Uff.
Spokojnie, uda się.
Potem stąd ucieczka na wyspę i nawet uciekać wyspą jakby riftem.
No. Dobra.
Chodź, wychodzimy.
Ten typek miał jakieś pompy fioletowe czy coś, jak chcesz to tam sobie.
Nie, ja już jak to tylko DMR-a wezmę, lepszego.
Okej. Spieprzamy.
Chodź tu w ogóle jeszcze...
No ale widzisz, ale dobrze, że porobiłem tego jednego chociaż.
Chyba gdzie jest ta wyspa, bo jej nie widzę. Boże, my nie w tą stronę uciekliśmy, fajnie.
Tu. No dobrze idziemy.
W sensie ja chciałem użyć tego... Z wyspy. A nie, dobrze idziemy, nieważne, ślepy jestem, nieważne.
To tu jest rift, no. Ale nie, ale... Aha, na wyspę idziemy, no dobrze. Ja mam te, to safe otworzymy na wyspie, chodź.
Szczerze mi chodziło, żeby uciekać riftem, a nie iść.
Ale tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma.
A. Zobacz, ja mam HP. Wiesz co, weź to przyjmuj, ja się muszę jakoś wyleczyć.
Ten masz. No tutaj są, tutaj siodły będą, nie? To se żłopniesz jednego.
A obiłem się.
Leży, sam był.
No wiem, był obity.
Leży.
Mieli białe leczenie?
Mają apteczkę. Banany mają, jabłka mają.
Okej. Wiesz co, ja użyję tu apteki tak trochę długo.
Typek. Dobrze. Snajpał jest. Kolejny. Kolejny. 100 dostał, dostał 100, dostał 100.
Już, ja się muszę wyleczyć.
No właśnie, ty się tam mutujesz, nie wiem, co ty robisz.
Dobra, gadam przez telefon, nie miałem czasu przez sekundę, no Boże.
No czy tam, nie wiem, co ty czy konia walisz, co ty robisz, tutaj jest co robić, chłopie, no.
Możliwe.
No buduj, czemu ty nie budujesz?
Bo nie umiem! Ja nie umiem się budować, to taki chuj!
Podwala cię.
Wiem, widzę. Czuję, słyszę.
Strefa po 5.
Nie zdążę twojej karty nawet podnieść. <laughs> No i nawet nie poleciał.
No dobra, trzecie miejsce. No ale challenge zaliczony.
Ja tu miałem ważne rozmowy telefoniczne, telekomunikacyjne.
No super.
Niech zdechnie.
Zajebiście.
Czekaj chwilę, obserwujemy. Zdech, dobrze mu tak.
O, zdechnął. <laughs>
Dobra. I ty patrzysz, Winek. Wygrali.
No.
Po idę HP.
No cóż.
Dobra, to co, kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, ze mną był dkrawiec Podłoga.
Tak. Tak.
Na razie, cześć, pa pa.
Pa, pa.